Masakra, znowu mi ktoś wszedł do pokoju, musiałem przerwać nagrywanie. E, tak więc powtórzę od, e, od początku całą kwestię. Tak, no cóż, zanim zaczniesz znowu prawić mi kazanie, pragnę zauważyć, że to najwyższy czas, yy, że najwyższy czas zrobić coś z tym twoim zwyczajem wdzierania się i włamywania do innych. Zakrawa to na twoje złodziejstwo i po mojemu w niczym nie stawia cię wyżej ode mnie. W porządku, ale mimo to i tak chciałbym, żebyś porozmawiał z starszymi miasta i powiedział im, co zrobiłeś. Jeśli nie, to ja im powiem, ale na dłuższą metę gorzej na tym wyjdziesz. Ja, hmm, posłuchaj, może moglibyśmy się, to znaczy... Co może mnie powstrzymać przed ucieczką z miasta? Dlaczego daleko nie uciekniesz? Lawina zasypała przełęcz. Co więcej, po górach grasują bandyci. Po prostu wyznaj starszy, starszyźnie swą winę. Dobrze, w porządku, cholera. Pójdę tam i porozmawiam z nimi. Ale przestań mi się już naprzykrzać. Dobrze, a teraz szukam pokoju. Może możesz mi pomóc? Dobrze, wrócę, żeby cię sprawdzić, Aldywinie. Żegnaj. I nasza Sfeltana dostała kolejny poziom.
Coś przegapiłam?
W randze zdaje się kapłana. Dobra, awans. Efekty podniesienia poziomu. Dodatkowy czar kapłana poziomu pierwszego jeden, punkt dziewięć. Akceptacja. No to teraz dodajmy jakiś czar. Na przykład, co my tu mamy? To jest chyba magiczny kamień. Ochrona przed złem. Rozkaz, co on robi? To zaklęcie pozwala kapłanowi y, rozkazać istocie, by umarła. Ustala na jedną rundę. Pod koniec której odbudzi się ona zupełnie zdrowa. Dobrze, no to takie średnie. Tu ma jakiś czar y, bitewny. No, jakiś taki debuff, to weźmiemy sobie go. Okej.
Gotów. Zrobione.
Pogadajmy jeszcze raz. <clears throat> Ach, co to znowu? Czego chcesz tym razem? Czy jest coś wolnego? Tak, oczywiście, że mam miejsce dla tak wielce poczciwych podróżników jak ty. No od razu się zmieniło jego nastawienie do nas. Przy okazji, zgodnie z twoim życzeniem, omówiłem to z innymi mieszkańcami miasta i zgodzili się zapomnieć o całej sprawie z Elwinem pod warunkiem, że przeznaczę pewną część moich dochodów, by pomóc miastu. Przeklęte pijawki. Dobrze, a teraz co odpocznę. Droga do czystego sumienia potrafi być długa, Alwinie. Wpadnę ciebie później. <laughs> mm, no i dobra, już nie mamy z nim żadnych kwestii dialogowych.
Ale zima.
No i okej, dobra.
Zrobione.
Mm, nasze postacie są prawie w pełni zdrowe, więc nie będziemy nocować kolejnych ośmiu godzin.
Już się robi.
No i idziemy dalej. Tutaj. Znajdziemy jakiegoś kupca, sprzedamy mu... A co my tu mamy? Mieszkaniec miasta, czyli ciekawy. Sprzedamy mu nasze łuki. No musi to być jakiś kupiec, który to kupi. No i skończymy dzisiejszy odcinek.
A w następnym udamy się do Doliny Cieni, bo już pewnie z pół godziny jest spokojnie. Czemu on tak wolno chodzi? Czy on jest przeciążony? pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Nie jest przeciążony, ona po prostu tak chodzi. Uciekajcie, dolina jest pełna yeti, próbowałem zgubić, ale dwa ciągle mnie gonią. Uciekajcie, sprawdźcie pomoc. U, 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 ktoś potrzebuje pomocy. I to yeti, yeti, yeti. Ojejciu, tu są jakieś dwa yeti. Czy one są mocne?
O co chodzi?
Nasi łucznicy niech już do nich strzelają.
Gotowa. Na Czym mogę? Rozumiem. Upuśćmy mu trochę.
Na szczęście mamy tutaj most, który...
Zamieniam załatwione.
Ale one mogą przejść przez to, lol. Myślałem, że muszą przejść przez most, nie? E, dobra. Mm, yeti, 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 masakra.
Tu jestem. Tak.
Żeby nam nikt nie zginął, przecież to nie jest coś słabego. Spróbujmy jednego uspać. Coś się stało, ale nie to, co miało się stać. <laughs> Dzika magia. That's it, bro. Nasz berserker się nie bije. Tutaj. Atakuj, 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 atakuj.
Powiadają, że północne
Ojeju. Na skraju śmierci. A, myślałem, że nasz Grey nie Yeti. A, ja, dobra, on już zginął.
Staw mi czoła, jeśli masz tyle odwagi.
Ten jest mój.
Został nam jeden. Pięknie. czterysta dwadzieścia doświadczenia za jednego.
Załatwione.
Jakaś skóra Yeti. Bierzemy oczywiście. Kolejna skóra Yeti. I jest Mirek. A, nie możemy jej podnieść. Pewnie skończyło się miejsce w ekwipunku. Dajmy to Kragowi. I ją podnieśmy. Pogadajmy z Mirkiem. Dziękuję, myślałem, że nadszedł czas, bym dołączył do moich przodków. Po raz ostatni postawiłem nogę koło doliny, to pewne. Kręcą się tu przeróżne dziwne istoty. O jakiej dolinie mówisz? Dolina Cieni. Ja i mój brat Silas pielgrzymowaliśmy do naszej rodzinnej krypty, jak co roku. Ale tym razem, nie wiem, dolina wydaje się dziwna, jakoś przeklęta. Cienie są żywe. A po ścieżkach wędrują yeti i napadają na podróżnych. Twój brat, gdzie on jest? Silasowi się nie udało. Największy yeti, jakiego widziałem w życiu, wynurzył się ze śniegu i swoimi szponami wydarł mu kawał ciała. Mój brat padł martwy jak kamień, a krew była wszędzie. Nic nie mogłem zrobić. Silas niósł naszą rodową pamiątkę, a teraz na zawsze ją straciliśmy. Hmm, mogę sprawdzić odzyskać te pamiątki. Możesz mi... Po jak się... E, dobra, a tu... Mogę sprawdzić z tym większym yeti, który zabił twojego brata, ale to będzie tanie, <laughs> łatwe, ani tanie. Hmm, no może pierwsza opcja? Jeśli chcecie się udać do doliny i uzyskać rodową pamiątkę, zapłacę wam za wasze trudy. Zrobimy to zatem. Powiedz mi, jak dostać się do doliny. Szliśmy głównym szlakiem, ale biorąc pod uwagę, jak wiele było w Dolinie Bestii Ardu... Arundel, może powie wam o bezpiecznej drodze. Często wędruję po tych górach i zna więcej ukrytych ścieżek niż wielki dom ma gałęzi. Arduel ma dom na południowy zachód od Wielkiego Drzewa. To dwupiętrowa kamienna budowla. Już rozmawiałem. Wkrótce wyruszymy do doliny. Dziękuję ci. Teraz, gdy odszedł Silas, tylko ta rodowa pamiątka przypominać mi będzie moją rodzinę. Bardzo ucieszyłby mnie jej powrót. Jeszcze jedno. Jeśli napotkacie więcej yeti, możecie pozbierać ich skóry, jak już uporzacie się z tymi bestiami. Tutejszy kowal Conlan skupuje skóry za uczciwe cenę. Oric may be able to make something out this pelts too. Aha, czyli um, ten kowal będzie mógł też nam coś zrobić z tych skór.
Eee, <laughs> nieprzetłumaczone kwe-, kurde zdanie. Czy to jest ten kupiec? Zajrzyjmy tutaj. Czy to jest ten przestraszony ziomeczek?
Na Temposa wizje mówiły prawdę.
Wow, to jest ktoś...
To wy jesteście bohaterami z moich snów.
Co to jest? Eee, o czym ty mówisz?
To właśnie wizje sprowadzają mnie w to miejsce. Tempos wskazał mi drogę do was.
A, wiem, co to jest. To jest, zdaje się, że początek questu z dodatku Serce Zimy. Eee, tak więc chyba zaraz się z nim pożegnamy. Z jakiego powodu? A więc już nas znalazłeś. Teraz ten boss może próbować gdzieś żegnaj. Z jakiego powodu?
Nie potrafię tego powiedzieć. Wiem tylko, że nad moją ojczyzną zawisł cień wojny. Klany gromadzą się. Od wielu, wielu pokoleń nikt nie widział czegoś podobnego. Król, zarówno nowy, jak i stary, powstał, by poprowadzić klany przeciw dziesięciu miastom. Pierwsze śniegi zimy zostały już splamione krwią.
Nie rozumiem. Co ma to wspólnego z nami?
Musicie zrozumieć, odczytałem znaki. W nadchodzącej wojnie Tempos nie stanie po żadnej ze stron. Zarówno moi ludzie, jak i mieszkańcy miast poniosą wiele strat. Wysłałem swojego ducha na poszukiwanie sposobu, w jaki można by zapobiec tej bezsensownej rzezi. Wizje doprowadziły mnie tutaj. To wy jesteście odpowiedzią, której poszukiwałem.
O, rozumiem, w jaki sposób możemy pomóc.
Musicie udać się do Hengorod, do wielkiej komnaty na polanie, gdzie zgromadziły się klany. Tylko wy możecie zapobiec wojnie.
Może innym razem, żegnaj. Tak, to na sto procent jest e, początek tego
I still say we head south to Baldur's Gate.
Załatwione.
dodatku. Coś tu mamy. Mm,
Jestem.
Co? Niech będzie.
to na sto procent jest początek tego dodatku. O, mamy tutaj... Spróbujmy się ukryć w cieniu. Piaskiem. A weźmy quick save'a. Czy coś się stanie, jak sobie to weźmiemy? Nie.
Gotów. Załatwię to.
Chyba nie. Pogadajmy z nim. Czy on się na nas obraził?
A więc powróciliście i znowu jest dokładnie tak, jak przepowiedziała wizja.
Jasne, musimy już iść, żegnaj. Okej, dobra. To na sto procent jest y, postać, która zaczyna dodatek, aczkolwiek y, zalecane jest tam pójść dopiero na przynajmniej dziewiątym poziomie doświadczenia naszych bohaterów, tak więc teraz na razie nam się nie, nie będziemy szli.
Jestem. Już się robi. Załatwię to.
No i idziemy dalej. Tam już powinien być ten yy, mm, kowal, e, aczkolwiek przed chwilą okradliśmy tamtego ziomeczka i zdobyliśmy jakąś magiczną pracę. Dajmy ją naszej kapłance, może ona będzie wiedzieć. O, praca plus jeden, czyli że ona umie już rozszyfrowywać przedmioty plus jeden dzięki swojej wiedzy bez żadnej, bez żadnych zaklęć. No i teraz pracę plus jeden możemy dać na przykład jej. Będzie ma lepszą pracę, tak to sprzedamy. <clears throat> No i okej, idziemy dalej.
Jakieś rozkazy? W porządku.
Brat Ferg. Coś z imieniem. Witaj, zdrożony podróżniku. Potrzebujesz pomocy? Tak, jestem w mieście, być może mógłbyś mi powiedzieć, z jakich usług mógł skorzystać z drogi to mała <laughs> pobożna ropucha. Oczywiście, jak słuchajcie, interesuje w szczególności. Potrzebuję miejsca na nocny spoczynek, chętnie bym się napił. Chcę zakupić broń i trochę do różnego sprzętu. Broń, którą mam w, Broń, którą mamy w Kuldahar, wytworzona jest przez kowala Conlana. Jego kuźnia znajduje się na północnych obrzeżach, obrzeżach miasta. Towary ogólnego użytku można znaleźć u naszego miejscowego uczonego amatora Gerta, którego sklep leży w pobliżu zachodniego mostu. Yy, tam już byliśmy, no i on yy, nie miał nic ciekawego. Yy, szukam uzdrowiciela. W takim razie musicie pobłogosławić rozbity Bóg, ponieważ stoisz przed domem krwawiącej róży. Jest to miejsce poświęcone kultowi torturowanego pana Ilmetra. Wszyscy znajdujący się w potrzebie są tu mile widziani. Proszę wejdź do środka, przyjacielu, a czcigodna siostra Kaliana ulży twojemu cierpieniu. Dobra, dziękuję, żegnaj. Czyli to jest nic ciekawy, powiedział nam tylko, co tutaj się...
Słucham. Zrozumiałem.
Gdzie tutaj skorzystać z usług. Może tutaj trzeba iść do tego kowala. Bo północne... No, tutaj to musi być. Gdzieś ten kowal. Albo tutaj. Ojeju. Korzenna piwnica. Tu już byliśmy? Czy tu były po prostu otwarte drzwi? I tu mamy jeszcze coś. I to jest kowal na sto procent kowadło. Zwykle używane do wyrobu naprawdę różnych narzędzi. Dobra, wchodzimy tutaj, jest na sto procent kowal. I jest nasz Conlan. I jakąś skrzyneczkę ma.
Chcesz czegoś ode mnie?
Potrzebujesz mnie?
Chodzi? Dobrze.
Spróbujmy go okraść. <laughs> Ciekawe, czy to będzie możliwe. Ukrycie się w cieniu. Zakończyło się fiaskiem. Zamknięte. Może zrobimy quick save'a. Czy możemy to otworzyć w ogóle? Nieudane. Czyli na razie go nie okradniemy.
Gotów.
<laughs> Dobra, porozmawiajmy z kowalem.
Zrozumiałem.
Witam, nazywam się Grey. To musi być Conlan, miejscowy kowal. Tak, jestem Conlan. Jeśli patrzę na ci yy, ostrego ostrza albo porządnej wakiery, to nie można było lepiej trafić. Wykorzystaj to, póki tu jestem. Póki tu jesteś, wybierasz się gdzieś? No, tak mi się wydaje, po wszystkim, co się wydarzyło, nie wydaje mi się, żebym chciał tu dłużej zostać. Rozumiem, więc zamierzasz opuścić miasto. Opuszczasz Kuldahar? Nie dziwi mnie to, bo miasto jest raczej nudne. Może mógłbym ci towarzyszyć.
Nie, nie potrzebujemy nowego kompana, zresztą nie wiem, czy w tej grze w ogóle można sobie dodawać kompanów. Poza tymi, którymi, których stworzyliśmy sami, chyba nie można nawet. E, chciałbym, żeby to było możliwe. Dzięki tej przegromnej pogodzie, którą tu ostatnio mamy, południowa przełęcz jest zasypana śniegiem. Teraz znowu mówią, że nawet północna droga do dziesięciu miast została zablokowana przez lawinę. Co by moje słowa, nikt z nas nie przetrzyma tej zimy. Mamy już wszyscy dość. Nie mam zamiaru umierać, a coś tu taki gotowy kopać sobie grób. Hmm, tak naprawdę to nie za bardzo mam po co żyć. Moja Mary zmarła na gorączkę kilka lat temu, a teraz zginął, zaginął mój syn, porwany z łóżka w środku nocy, prosto sprzed mego nosa. Był tylko chłopcem. Współczuję. Co za nieszczęście. Hmm, ten bachor pewnie prysnął, ja też bym uciekł. Wiadomo, kto mógł to zrobić? Gdybym wiedział, to czy sądzisz, że stałbym tutaj klepiąc metal? Mówię ci, po prostu zniknął, bez śladu. Nawet stary Arundel nie mógł znaleźć tropu, a on ma nosa do takich rzeczy. Tak mi się wydaje, że cokolwiek go zabrało, wróci tu i po mnie. Nie mogę powiedzieć, żebym się na to nie cieszył. <laughs> Rozmawiając z Urundalem, uważasz, że przyczyna może tkwić w Dolinie Cieni? Cóż, z przyjemnością rozmawiałbym o zaginięciu tego syna. No dobra. W Dolinie Cieni, co? Nie dziwi mnie to. To miejsce trąci złem. Większość mieszkańców unika go jak ognia. O tych, którzy poszli w tamtym kierunku, nikt już później nie słyszał. Może znajdziemy kiedyś tam jego syna. Hmm, mogę zobaczyć, co masz do sprzedania. E, uuu, ma zbroję płytową. Dużo lepszą od naszej. Teraz tak, sprzedajmy mu najpierw skórę Yeti. Chociaż było, że on może będzie mógł coś zrobić z niej, więc na razie jej nie sprzedajmy, zaraz do niego zagadamy. Sprzedajmy mu krótki łuk, toporki do rzucania, które nam nie są potrzebne. Za jeden tylko? No dobra. E, siedem złotych na tym zrobimy. Uff, interes życia. No, zaraz zobaczymy to, czy tą skórę możemy, czy można coś zrobić. Krótkie łuki, patrzcie, jeden, każdy jest warty sześć sztuk złota, więc opłacało się je tachać na początku gry. Później nie będziemy już takiego, takich rzeczy zbierać. Prawdopodobnie już w tej Dolinie Cieni będziemy unikać łuków. Jak będą nam drobić z jakichś goblinów. Mm, takich słabych łuków, krótkich w sensie. Długie może jeszcze będziemy zbierać. Sprzedaj, sprzedaj, dobra. Kolejny strzał, nie kupujesz strzał, krótki łuk. <clears throat> Dobra. Krótki łuk. Proca. Zguba jabłek plus jeden. U nas nikt nie bije sztyletami, więc możemy ją sprzedać. Strzały sobie zachowamy. Okej, zobaczmy, co ty masz. No masz tą płytową zbroję. Czy opłaca nam się kupować płytową zbroję? W sumie tylko Grey w tej drużynie może nosić płytowe zbroje.
Więc może ją założymy. O, dobra, kupimy sobie. Zawsze będziemy twardsi. Trochę na to wydamy, no ale co mamy kupować w sumie? Yy, ty masz dobrą dość zbroję, ty nie możesz nosić zbroi w ogóle. Ty masz tą zbroję, więc nie potrzeba ci lepszej. Muszę zobaczyć, czy ona może nosić czary, czy wtedy nie będzie mogła rzucać czarów maga, gdy założymy jej jakąkolwiek zbroję. Mamy tu jakiś podstawowy ekwipunek, nic plus jeden, znaczy nic magicznego. O, miecz półtoraręczny plus jeden. No ale na razie nas na to nie stać. To już takie rzeczy plus jeden są bardzo drogie. Patrzcie, trzy tysiące, jedenaście tysięcy. Hełm zadufanego obrońcy. Klasa pancerza plus trzy, odporność na uśpienie, użytkownik nie cierpi na zmęczenie. Wow. Może kiedyś to kupimy. Bransolety za drogie, hełm pogromca wiary. Wow, jakiś dobry topór. Przydałby nam się... Mm, przydałby się nam, naszemu berserkerowi, który walczy toporami, zabójca olbrzymów. Wow, jakie fajne rzeczy, ale nie mamy totalnie na to kasy. Zabójca trolli, miecz Beala jakiegoś. Eee. Plus trzy, masakra. Ciekawe, czy jest jakiś dwuręczny miecz. Może to. Jeśli jest używany, dodaje plus dwadzieścia do wiedzy. Czy to jest duży? Nie, duże miecze. Jednoręczną, czyli to nie jest. Kwas pikinierów, oburęczny, o. Ten by nam się przydał. Taki overpower. Fajnie wygląda. Taki, taki <laughs> falowany. Miłość czarnej, jakieś różdżki. A, o, mamy coś. Sakiewka na klejnoty. Taką już chyba mamy. Tak. A w ogóle mamy jakieś klejnoty? Nie, nie mamy, dobra. Zamknij pojemnik. Y, ale mamy też pas z amunicją. Ten pas jest przewieszany przez ramię, idealnie pasuje do trzymania pocisków do proty, strzałek, strzałów, bełtów. To sobie kupimy. Jeden, no to niech będzie jeden, dobra, dalej. I ten pas damy naszej łuczniczce, bo tutaj można chować po prostu sobie strzały. I nie zawadzają nam, nie zabierają nam miejsca w ekwipunku, a waży tylko dwa. Tak więc ona niech sobie nosi swoje strzały tutaj. W ogóle możemy jej rzucić wszystkie strzały, które mamy. Bo tylko ona korzysta z tego rodzaju uzbrojenia. Strzały, strzały, strzały. E, strzały, a ten pierścioneczek, czy możemy go sprzedać? Nie jest nam w ogóle potrzebny, chciałbym kupić broń. Uuu, nie, nie chcę tego. Ani tego naszyjnika nie chcę, ani tego. Skóra Yeti, no dobra, raczej nam nic z niej nie zrobi.
Kolejna skóra Yeti, dobra. Mm. Załóżmy sobie płytową zbroję. Klasa pancerza minus jeden. A więc lepsza niż przed chwilą. Ten ma taką samą zbroję. Zobaczmy, czy ona nie będzie mogła używać czarów. Twoje zaklęcia czarodziejskie zostały ograniczone. Aha, czyli może założyć, ale to zabiera nam możliwość czarowania, więc nie będziemy tego używać.
Jestem. Załatwione.
Chciałbym kupić broń. Mm, sprzedajmy naszą zbroję paskową, o tylko szesnaście. Kupiliśmy za, za jakieś dwieście, więc...
Jakieś rozkazy?
Yy, taniej to nie jest.
Już się robi.
Tanie to nie jest.
Zgoda.
Yy, dobra, musimy teraz sprawdzić, co jest tutaj. Korzenna piwnica, jakieś trzy domki. Wow, ten odcinek robi nam się naprawdę długi. Chyba tak samo go podzielę jak bodajże drugi odcinek na dwie części. Ale też jeszcze zobaczymy. <clears throat> e, jeszcze planuję zrobić w tym odcinku tak, zbadać te trzy miejsca, odwiedzić tego kupca, który był na starcie tutaj. Gert. Sprzedać mu ten naszyjnik i ten pierścionek tego szefa karczmy, jeżeli będzie chciał go skupić. No i udamy się gdzieś dalej. Dobra. Czy tu jest tylko mieszkaniec miasta, więc to jest zwykły dom.
Załatwię to.
Okradnijmy ją. <laughs> Antidotum sobie wzięliśmy. Jakieś... Napar mumii. Leczy ślepotę, głuchotę i choroby. Można się przydać.
Słucham. Załatwione.
Ciekawe, czy jest jakiegoś questu. Tutaj są sami mieszkańcy miasta. Yy, I mamy jakieś... Coś, coś mamy.
W porządku.
Jakąś karczmę. Dobra, mamy tu dwie osoby, które mają swoje imię. Jakąś Lyson i Witkomba. Witaj, poruczniku, czym mogę ci służyć? Chcę ci zadać kilka pytań. Odpowiem, jeśli będę potrafiła. Co chcesz wiedzieć? Gospoda, ostrzegam. Kim jesteś? Jestem barmanką. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Jakieś plotki? No cóż, słyszałem plotki. Ludzie mówią o niedawnej lawinie, o nawiedzonej dolinie, znikających ludziach, potworach i o Arendelu. Jeszcze kilka pytań. Dobra, na razie nic, żegnaj, ona nie ma nic ciekawego do powiedzenia. Myślałem, że może ma jakiegoś questa. Pogadajmy z szefem karczmy. Wygląda to, że przełęcz wyplutła, <laughs> wypluła kolejnych wędrowców. Witajcie w korzennej piwnicy. Przybysz, jestem Whitecomb. Macie jakieś życzenia, coś do picia, coś z kuchni? Mm. <laughs> Twoja barmanka jest całkiem miła i rozmowna. Och, spodobała mi się. Z wyglądu, e, z wyglądu jest miła. O tak, ale jak na mój gust jest e, zbyt wiele w niej zimowego chłodu. Nie mogę powiedzieć, że nie próbowałem jej trochę ogrzać, ale tymi swoimi oczami mogłaby odstraszyć ogra. Przybyła tu na kilka miesięcy temu i ciężko pracuje, więc nie narzekam. Czy mogę zobaczyć twoją kartę dań?
Mm, okej. Tutaj nie ma w sumie nic ciekawego. O, może się napijemy tajemne piwo. Myślisz, że na południu jest źle? My tu w Kuldahar mamy własnych dziwaków. Jest w mieście taki jeden Rundel, stary facet, długa broda, gada ze zwierzakami. Takie lokalne źródło żartów, dziwny koleś, ale w zasadzie nieszkodliwy, dobra. A więc napiliśmy się mm, tutaj z mieszkańcami. Szukam pokoju na noc. E, pokoju? Przykro mi, ja nie mogę wam pomóc. Przyjaciele, sprawdź w wieczornym cieniu. No okej, dobra. Więc mówię, dziękuję. Mm, I porozmawiamy jeszcze raz może z tą, tą Am- O, jeszcze jest jakaś Amelia.
Gotów. Zgoda.
Jej nie zauważyłem wcześniej. Trzymajcie swoje cholerne konie w stajni. Zaraz będę z powrotem. Och, cóż to jakieś czary? Uch, o czym ty bredzisz, kobieta? Ha, zdziwiona jestem po prostu, bo widzę nową twarz Kuldahar. Myślałem, że nigdy już nie ujrzę żadnego klienta, gdy przełęcz y, cała pogrzebana w śniegu. Musi ci widocznie strasznie na czymś zależeć, skoro nie boisz się takiego ziąbu. Hmm, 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 hmm. Eee, Słyszeliśmy o dziwnych zdarzeniach w okolicy goblinorki. Wiesz dlaczego? Nie, nie, jeśli... To znaczy mieliśmy problem z łupieżcami przedtem, ale z tego co pamiętam, ten rok jest najgorszy ze wszystkich. Jak to? No słyszałem, jak mówiono o łupieżcach, goblinach i podobnych nigdy nie spotykanych do tej pory na przełęczy. Podróżnicy zaczynali znikać i nikt nie wie gdzie. Dzieje się tu wiele dziwnych rzeczy, co wielu napawa troską. Dobrze by ci było porozmawiać z Rundelem, dobra. Mm, Okej, ona też nam nic ciekawego nie powie.
Ale zima.
Jak widzimy, pra praktycznie każdy...
Gotowa. Na wsz- już się robi.
Jak widzimy,
Zamieniam się w słuch.
Tak, dobrze.
praktycznie każdy tu mieszkaniec nam mówi o tych zniknięciach i tak dalej.
Powiadają, że zrozumiałem.
Dobra, wyjdźmy stąd. Oj, nie wiem, czy wyjdziemy. Dobra, wyszliśmy na szczęście.
Zrobione.
Każdy nam mówi o tych zniknięciach, tak więc to na pewno bardzo poważny problem tutaj. Mm, wszyscy się boją. Tak więc zobaczymy, czy będziemy mogli coś temu zaradzić, yy, poradzić. Teraz idziemy do Gorget, Gerfa. Sprzedamy mu nasze, yy, <clears throat> naszą bransoletkę i chyba pierścionek. No i dzisiaj się już pożegnamy prawdopodobnie, a w następnym odcinku odwiedzimy Dolinę Cieni.
Zgoda.
Yo, Gert. Gerf, czy jak tam się to czyta. Co masz na sprzedaż? Naszyjnik, co ci sprzedać, ziomeczku? Pierścień spuścizny, sto trzydzieści pięć złot, sztuk złota, więc się opłacało.
I still say we head south to Baldur's Gate.
Zgoda.
Więc wychodzimy.
Gotów.
No i tak, to było na tyle.
Zgoda.
Zwiedziliśmy całe miasto Kuldahar.
Mm, w następnym odcinku udamy się do Doliny Cieni. No i, a patrzcie, nie, jeszcze tutaj jest jedna ścieżka. Czy tutaj coś jest u góry? Wcześniej nie założyłem. Uuu, gdzieś prowadzi. Wow, coś tu mamy. Wejdźmy tu do środka. A jednak, jeszcze się nie żegnamy. Jak całe miasto to całe. I tak pewnie odcinek podzielę na dwa. I mamy tutaj
W porządku.
goblina. A uff, nie podkradaj się do Van Gogha. Goblin się ścierwał. <laughs> Kim jesteś? Ja Wengog, kto wy? Jestem Grey. Kto tutaj mieszka? Ta wieża z pewnością nie należy do ciebie. Nie, wieża należy do pana, Wengog jego sługa. Sprząta, wiąże ścielożko, gotuje dobre jedzonko dla pana. Pana, kto jest twoim panem? Or-Uk pan. Wielki czarodziej pan jest. Wrog służy panu i kiedyś by, też być może wielki czarodziej. Rozumiem. Gdzie mogę znaleźć twojego wielkiego czarodzieja? Pan jest w gabinet i za drzwiami. Idźcie, jeśli chcecie mówić z panem. Węgowi nie wolno do gabinet. Pan trzymać tam potężne magiki, księgi, papiery i rzeczy czarodziejów, których Wengog nie rozumie. Dzięki Węgogu żegnaj. Wenogu żegnaj. Dobra, wchodzimy dalej. I mamy tu jakiegoś Orlika szarego.
Zrobione.
A co my tu mamy? Już od dawna nie miałem gości. Witajcie, nazywam się Orlik. Co was sprowadza w moje skromne progi? Chcecie zadać kilka... Kil, yy, zapytać o niepokoje na przełęczy. Ach, o niepokoje. Um, obawiam się, że w tej sprawie nie będę zbyt pomocny, rozumiecie, rzadko opuszczam tę wieżę i tę wieżę bez żadnego, bez wyraźnego powodu. Moje badania nie pozwalają mi na aktywne uczestniczenie w sprawach mieszkańców Kuldahar. Ich problemy nie są moim zmartwieniem. Mhm. Zwoje. O, może będzie mógł nam sprzedawać magiczne przedmioty. No dobra. <clears throat> Rozumiem, jesteście we właściwym miejscu. Mogę zaopatrzyć was w wiele użytecznych czarów. Oczywiście jestem gotów zaoferować tylko wybrane zaklęcia. Obawiam się, że większość mojej wiedzy jest poza waszą zdolnością pojmowania. Może w przyszłości będziecie w stanie wchłonąć tak zaawansowaną wiedzę. Świetnie, co możesz mi w tej chwili zaproponować? I mamy tu masę różnych czarów, których na razie najprawdopodobniej nie jesteśmy w stanie nawet użyć. Tak więc już tutaj nie będziemy rozmawiać.
Jestem.
W tle jakieś krzyki.
Załatwione.
<laughs> Słyszycie?
Zgoda.
Możliwe, ale to nic. Dobra.
Zgoda.
E, tak więc e, udajmy się tutaj. No i tak, to by było dzisiaj na tyle. Powtórzę się trzeci raz w następnym odcinku. Odwiedzimy Dolinę Cieni. A tymczasem bywajcie, mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, komentujcie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć!